Bonjour, bonjour. Nikomu nie obiecywałem, że będę punktualny, więc nie wiem skąd ten wyrzut.
Witamy w kolejnym odcinku Matura to bzdura. Dzisiaj gościmy kobietę z doktoratem, Marię Skłodowską-Curie, ale również człowieka, który do samej matury nie przystąpił, Fryderyka Franciszka Chopina. Jak się Państwo czują pewni ze swoją wiedzą?
Wiedza to jedyne, czego jestem pewna na tym świecie.
Dziękujemy, Mario. A ty, Fryderyku?
W latach młodości uczyłem się bardzo dobrze, ale to było dawno.
Zobaczymy, co z tego wyszło.
Round one. Fight!
Może zacznijmy od czegoś prostszego. Co to jest tarło?
Tarło to okres godowy ryb.
Bardzo dobrze. Którą planetą od Słońca jest Ziemia?
Trzecia. Trzecią.
A tutaj widzę, że Maria była pierwsza u dzwonka, a Fryderyk nie zna zasad naszej gry.
Jak to?
Następne pytanie.
Jak to? Jakich zasad? Ale wy mi nie przedstawiliście zasad!
Może gdybyś przyszedł pół godziny wcześniej.
Czepiacie się.
Następne pytanie. Jaki instrument był związany z kultem Izydy?
Sistrum.
Dobra odpowiedź. No to kolejne pytanie, z tych trochę łatwiejszych. Proszę, zdefiniuj pojęcie współczynnika selektywności w odniesieniu do elektrod jonoselektywnych.
Współczynnik ten jest miarą liczbową.
To jest ta wasza wiedza ogólna? Bo tak ogólnie to ja nie rozumiem.
Ależ owszem, jest to wiedza ogólna. Proszę podejść do osoby na ulicy i zadać to pytanie. Jestem pewny, że większość internautów...
Dobre żarty, Albercie, dobre żarty. Naprawdę.
Mario.
Współczynnik ten jest miarą liczbową tego, jak dobrze membrana rozróżnia jon zakłócający.
Widzisz? Widzisz, Fryderyku?
Słyszę.
No to może teraz dajmy tobie szansę. Jak jest 20 po angielsku?
12.
Bardzo niedobra odpowiedź.
Kto skomponował uwerturę Polonia na orkiestrę C-dur?
Ryszard Wagner.
Proszę ręce do siebie.
Jakie wy macie problemy?
Round two.
No to Mario, coś dla ciebie. W którym roku fizyk teoretyk Albert Einstein otrzymał Nagrodę Nobla? Nie no, ale tak na poważnie?
Albercie, ja cię nawet nie znam.
Ależ Fryderyku, to było takie huczne wydarzenie. Mario, Mario, po tej żegludze, po jeziorze genewskim.
Przepraszam cię, Albercie, ale rozumiesz, te Alpy, to jezioro, no mogą człowiekowi wypaść z głowy. Jeszcze tak przy tej promieniejącej pogodzie.
Widzisz, Albercie, takie właśnie są te wyemancypowane kobiety. Uczą się, uczą, a potem tylko serce łamią.
Może chwila przerwy?
Nie, myślę, że nie trzeba.
Nie.
Zimno tu. Nie jest wam zimno, naprawdę? Mi jest zimno, wam też musi być zimno. Oj, jacy wy jesteście fałszywi.
Następne pytanie. Co w notacji muzycznej znaczy ad libitum?
Według upodobania.
Nie uważacie, że ten dzwonek stoi zbyt blisko pana Fryderyka?
Wydaje ci się, wydaje ci się.
Chyba nie. Chyba mi się nie wydaje.
Chyba jednak tak, Maryniu, chyba tak.
Nie. Ja nie wiem, jak wy, pianiści, fortepianiści, muzycy, nie potraficie dojrzeć tego, że to nie stoi na środku.
No, a wy kobiety nie potraficie dojrzeć ogólnie.
Od jakiego pierwiastka jest skrót FR?
Franz.
Kawka?
Następne pytanie. Fryderyk Chopin w ciągu swojego życia wystąpił na ilu koncertach?
Nie wiem.
Na mnie nie patrz.
Dobra. Strzelam, że tak 30?
Jest to prawidłowa odpowiedź.
30? Ile umysł geniusza.
Następne. Co to jest sieć translacyjna Bravego?
To jest ta wasza wiedza ogólna. Jakie to jest?
To jest wbrew zasadom.
Jakim zasadom?
Sieć translacyjna Bravego określa charakter okresowy powtarzających się elementów budowy kryształu.
Jest to odpowiedź bardzo dobra. Pytanie z dziedziny muzyki.
Ach, jak większość.
<clears throat> Kto skomponował ten utwór?
Chopin.
Co?
Chopin.
Ale co?
Odpowiedzią na pytanie jest Chopin.
Powaga twojego głosu mnie rozbraja, Marysiu.
Jest to odpowiedź prawidłowa.
Co? Nie. Ja tego nie znam. Ja to napisałem.
A już tak.
Kiedy?
10 lat temu?
Nie. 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 Everybody makes mistakes.
Ostatnie nasze pytanie.
Final round.
Kto wykonuje Niech żyje bal Agnieszki Osieckiej?
Ideał sięgnął Luku.
Maryla Rodowicz. Co?
Ideał sięgnął Luku.
A? Masz mnie za ideał. Dzięki.
A to nasze czasy?
To prehistoria, mon ami.
Tym akcentem pragnąłbym ogłosić Marię Skłodowską-Curie zwyciężczynią dzisiejszego odcinka. A pragnę również nagrodzić ją Tym oto
Nie no, Bordeaux?
trunkiem.
Dziękuję, dziękuję.
I weź się podziel!
Przykro mi, Fryderyku.
Nie!
<clears throat> Maria udowodniła nam potęgę wykształconych kobiet. Dziękujemy, Mariu.
Tak jak twoja żona?
Dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Z wami byli Maria Skłodowska-Curie, Albert Einstein, Fryderyk Franciszek von Chopin.
Generalnie to zapraszam Państwa na mojego Instagrama. Jestem piękna. Dziękuję. Do widzenia.